Cześć kochani! E, jest trochę ja, bardziej jasno niż wczoraj, jak możecie zauważyć, z uwagi na to, że jest drugi, <laughs> że jest drugi listopada, ale dzisiaj nie mam szkoły, bo w naszej szkole robią remonty. W naszej szkole robią remonty i dzisiaj nie mamy szkoły. W piątek też nie mamy szkoły. W ogóle jest śmieszna sytuacja, ale w Mikołajki będziemy mieli sprawdzian z geografii, ale będzie on prostszy. A potem idziemy do kina, mamy w ogóle prezenty. Dajcie znać w ogóle, co chcecie na Mikołajki. I słuchajcie, już za niedługo będziemy ustrajać mój pokój, robić, wiecie, jakieś zakupy na prezenty albo coś. Więc jeśli chcecie takie odcinki właśnie z prezentami albo coś, to, mm, to dajcie łapki w górę. I słuchajcie, przepraszam za odcinek pierwszy z Vlogmasa, ale to w ogóle było takie hit, że go jednak udostępniłem wczoraj, a nie przedwczoraj, bo był udostępniony, ale musiałem go usunąć i od nowa go zrobić. Mm, jakby no, pozmontować i w ogóle. Ale mm, ja mam nadzieję, że będzie wszystko okej. Z racji tego, że mamy więcej czasu, bo jakby dzisiaj jest drugiego grudnia, ten film będzie udostępniony trzeciego grudnia, bo jak mówiłem wam wcze- na wcześniejszym vlogmasie, moje filmy będę, mm, będę, będę, będę publikował co drugi dzień, ale nie martwcie się, będziecie mieli też otwieranie kalendarza na, na vlogmasie drugim z trzeciego okienka i w ogóle mm, i jestem ciekawy, czy chcielibyście takie odcinki, żebym posklejał wszystkie momenty, w którym na przykład otwieram okienka z kalendarza adwentowego, potem je jakby jem albo coś. No i taki jakby, żeby taki odcinek ze wszystkich okienek. Jakbym, wiecie, że posklejał wszystko i no. Więc, no, to wiecie, jak chcecie, to mówcie. No. <laughs> Ale teraz słuchajcie, oj, przepraszam za moje paluszki. Tutaj wczoraj nasza zdobycz, taka choineczka. W ogóle przepraszam też za wczorajszą gorszą jakość filmiku, ale ja w ogóle myślałam, że będzie tak super, bo ja nie wiem, nie, nie, ja wam nie mówiłem, ale nagrałam kamerą GoPro dziewięć, czyli bardzo dobrą kamerą. Proszę. Czemu ja ciągle ziewam? I słuchajcie, ja, ona jest aż za dwa tysiące, się zdziwiłem, czemu jest taka zła jakość, jak potem oglądałem ten filmik, ale chodzi o to, że nie miałem, nie miałem, miałem najwłączoną, najgorszą jakość, a teraz mam cztery K w ogóle, więc zobaczymy. No i wracając do kalendarza adwentowego.
No to tak. Jak ktoś nie wie, nie oglądał tamtego vlogmasa, na którego go serdecznie zapraszam. Ten kalendarz jest z Kindera. W pierwszym okienku była Kinder Niespodzianka i taka choineczka. Więc teraz weźmy ze sobą tutaj na łóżeczko gdzieś. O! Teraz będzie też jaśniej, słuchajcie. Będziecie mieli lepiej. W sumie przyklejam. Ale moja ulubiona przyklejka to jest myszka Miki. Mam już ją od kilku lat, jakby ja wiem, że jak to pytał i w ogóle, ale ona jest najlepsza, moja ukochana. Taka słodziutka. Ona też nam będzie towarzyszyć do kalendarza adwentowego. I teraz, czy jest tu gdzieś dwójka? Hmm. Napiszcie, jak widzicie, bo ja tu chyba nie widzę, więc tu nie ma, tu, tu. Z drugiej strony kalendarza adwentowego dwójki nie ma, też jest tylko trójka, więc dwójka musi być tu i tu chyba będzie kinderka. Ale zobaczmy. Tak, kinderka, ale w takim opakowaniu, w takim opakowaniu innym. On jest właśnie w opakowaniu innym, więc tutaj ona jest tak bardzo ładna, patrzcie, no to jakiegoś Mikołaja i w ogóle. Tak więc ustawię sobie jakąś kamerę. Zobaczymy, jak smakuje. W ogóle moją ulubioną czekoladą, marką czekolady poza Milką, jakby, że Milka jest na drugim miejscu, a właśnie Kinder jest na pierwszym miejscu, bo to połączenie jakby to nie jest taka to jakby typowo biała czekolada, bo oni mają jakiś swój, swój przepis na tą białą czekoladę. Albo jak na przykład w Szokobonsach albo właśnie w Kinderkach jest tutaj ten mus biały, taki biało-czekoladowy. Naprawdę on jest przepyszny. Ta kinderka. Mm. Na ludzie. Pycha! Także mm, otworzyliśmy kalendarz adwentowy. W sumie obok tej choineczki dam sobie. W ogóle słuchajcie, jak ja to wam pokazywałem, to nie zauważyłem, to są moje dwie skarpetki z Jump City, więc jak je widzieliście, to sorry. Ale słuchajcie, wszystkie papierki albo jakieś tam, no papierki. Tylko w dwudziestym czwartym będzie kolejna niespodzianka, będziemy później to zostawiać. Zobaczymy naszą galerię, ale na razie już słuchajcie, dla was nic nie będę nagrywał, bo jeżeli będę się szykował do szkoły, potem będę wam wszystko mówił. Yy, I co? Yy, widzimy się potem.
Śniadanko check! E, czyli mam jeden kawałek pizzy, bo jak wiecie z ostatniego vlogmasa wczoraj byliśmy, na, w sensie wczoraj, czyli pierwszego grudnia byłem na pizzy z moim tatą, potem sobie ją zjedliśmy. No i ja zjadłem tylko dwa kawałki, wszyscy zjedli więcej ode mnie, zostawili mi tylko jeden kawałek. Więc go sobie zjem teraz na śniadanie, ale tylko jeden mi zostawili, oczywiście. Jeden. Jeden! I sobie zjem w łóżku. Bo tak, bo tak. Nie chce mi się wstawać. A jest jedenasta. Prawie. Jeszcze tylko pięć minut do jedenastej. A ja jeszcze w łóżku, w piżamie. No po prostu. Ale mi się nie chce wstawać, musicie to zrozumieć. Nie mam dzisiaj szkoły, to wiecie, balanga na sto dwa, nie? Kurde, wstawanie, no. Chociaż żeby zrobić balankę, to trzeba wstać. Ja mam dzisiaj... Nie, nie tak, że nie mam obowiązków, ale najbardziej to bym chciał schrupać ten cały kalendarz adwentowy i po prostu mieć jak najwięcej sobie go. Ale nie mogę. Dobra, muszę wstać. Muszę wstać. To jest konieczność. Muszę posprzątać pokój. Posprzątać pokój. A jest tu mega syf. A może no najpierw posprzątam pokój, a potem wstanę. Chociaż żeby posprzątać pokój, to muszę wstać. Już taki syf, że nie wiem, wam nie chcę go pokazywać, ale Boże! A! O nie! O nie! Oj, oj. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Mm. Dobra. To ja chyba sobie posprzątam pokój i zobaczymy co dalej. Potem się pójdę wykąpać albo coś. Pa! Co to miało być? Nie! Cześć kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy piękne tło, a tak na serio to zwykła kartka przyklejona tutaj pięknie. Nawet system mam. No i tak tylko chciałam wam pokazać, że jak będą jakieś filmiki z unboxingu, czegokolwiek, to możliwe, że będzie takie tło. Dopóki się nie dorobię jakoś fajniejszego. Chociaż do Mikołaja mam pewien plan, ale dzisiaj dokończę list, bo napisałem, ale muszę zrobić rysunek. Ale to było tylko takie, kto pytał, teraz przechodzę do tego, co wam chciałem powiedzieć. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja już sobie ogarnąłem pokój, zajęło mi to jakieś dwadzieścia minut, pół godziny. No, bardziej dwadzieścia minut jest o wiele lepiej. Pokazało się, że tam były głównie śmieci, jakieś ubrania, które trzeba wystarczyłoby poskładać, albo nawet wyrzucić do prania. Jakby wrzucić, nie wyrzucić, do prania. No, w każdym razie, słuchajcie, teraz mm, pokażę wam, co chcę ubrać na siebie. Takie spodnie zwykłe, to już miałem chyba na W ostatnim vlogmasie wczoraj nosiłem je chyba, nie pamiętam. I ten sweterek, ten sweterek właśnie to jest po moim bracie i on ma rozmiar S. Ja nie wiem w sumie ile to jest S, bo ja jeszcze nie noszę tych dorosłych ciuchów. Mój brat ma czternaście lat, no i nosi takie duże ciuchy. A no jest to, no jak widzicie, mogę to powiedzieć sukieneczka. Ja już raz y, na y, Instagramie, jeśli tu się gdzieś pojawi, to może będziecie mieli to zdjęcie, a jeśli nie, to podajcie na mojego Instagrama. Pingi, podłoga, szef, podłoga, Piotr Sobczak. E, no i słuchajcie, tam właśnie wystąpiłem, jakby było zdjęcie z tym sweterkiem. Zresztą na miniaturce tamtego vlogmasa też to, macie to zdjęcie i tam jeszcze napisy w ogóle, taka miniaturka. No i ogólnie i ono jest takie, teraz są one takie za duże, yy, za duże bluzy. Ja sobie tu musiałam jeszcze podwinąć, bo one jeszcze normalnie, te rękawy są dłuższe, więc ja mogę dzisiaj założyć, szczególnie, że z moim kolegą Mundkiem będziemy nagrywać świąteczną historię, świąteczny mm, jest odcinek specjalny na nasz nowy kanał Chłopaki, ale to za niedługo, dwudziestego czwartego grudnia, ale to na razie nic nie będę mówił. I, będzie, i zobaczycie dzisiaj backstage z nagrywania sceny. Mam nadzieję, że dzisiaj się spotkamy, bo nawet już wychodzi słoneczko. E, chociaż w sumie fajnie by było śnieg, ale jakbyśmy szli, bo to będzie scena w Obi w ogóle e, w, w sklepie. No i taki sweterek, więc nałożę go na siebie i zobaczymy. E, skarpetki to nikogo nie interesuje. A właśnie, słuchajcie, muszę wam coś pokazać. Poczekajcie chwilę. Ja tak sobie myślałem, że patrzcie, ja tą koszulkę miałem wczoraj, nie? Ale patrzę, jakby ona jest poskładana. Ja co? Co? Okazało się, że mam dwie takie same koszulki, więc założę dzisiaj inną. O. Będzie taka sama jak wczoraj, ale jednak inna, bo będzie czysta i w ogóle. No, ja się lecę kąpać. Ała, walnąłem się. Ała. Ała. O. Walnąłem się. Nic się nie stało z kamerą. Nie, tylko tutaj trzeba to kręcić. O. Dobra. E, ogólnie słuchajcie, znów jestem w łazience i tym razem się uzbroiłem w ręcznik, więc nie muszę po niego iść. Lecę się kąpać i widzimy się tam potem kiedyś. Nie wiem. No słuchajcie, wykąpany i ubrany, prawie ubrany. Włoski sobie umyłem szamponem, odżywką i w ogóle. I załóżmy teraz ten sweterek i zobaczmy, jak on się będzie prezentował. A tak poza tym w ogóle spędziłem pry, pod prysznicem pół godziny. Dobra, zakładamy. O Jezu.
Trochę, trochę śmierdzi, chociaż nie wiem czym. Ale będzie na maksa gorąco pewnie będzie. O Jezu, jak ja w nim wyglądam. Ja już się w nim widziałem, no i nie jakoś źle, no ale jest on na mnie na maksa za duży. Zresztą pokażę wam. Jestem wiatr łapie, jak widzicie, tak na mnie leży ten sweter, więc w sumie to fajnie. Jak widzicie, trochę tutaj jest spadłem. Nie wiem. Ale no nie jest tak źle, jak jeszcze będę miała tę kurtkę, bo potrzebuję dostanę. Nie będzie tak źle, no. Może będzie spoko, z tego mógłbym nawet zrobić sobie sukienkę i tak tutaj wyjdzie nawet, ale nie, nie jest jakoś źle. A teraz piszemy list do Mikołaja. Kochani, napiszcie mi, czy wy też już napisaliście list do Mikołaja, albo już wcześniej. Ja już go napisałem jakiś ro-, rok temu, tydzień temu, ale jeszcze go nie, w, jakby nie dokończyłem. Napisałem go tylko, a nie zrobiłem rysunka ani nic. Ja wczoraj, czy tam dzisiaj, zobaczyłem scrapbooking i coś takiego i mega mi się spodobał ten styl robienia rysunków i w ogóle czegokolwiek, więc mi się to mega spodobało i dzisiaj zrobiłem taki właśnie list. Wpiszcie w komentarzach, czy, wpiszcie w komentarzach, czy wy w ogóle chcecie dorwać Mikołaja w te, w te, te, w te święta, w te, w te Mikołajki. A ja wam przeczytam jeszcze mój, e, mój list i się będziemy żegnać już, wydaje mi się. Drogi święty Super Mikołaju, w tym roku chciałbym szczególnie Ci podziękować za magię, którą wnosisz w święta. Wraz z podziękowaniami proszę Cię o prezent na Mikołajki. A mianowicie chciałbym tło fotograficzne z Allegro winylowe sto sześćdziesiąt na trzysta centymetrów, wzór sto czterdzieści osiem za sto trzydzieści dziewięć złotych. Oraz zestaw do tełu dwa razy zestawy dwa i trzy dziesiąte belka sto siedemdziesiąt centymetrów też na Allegro za sto dwa złote. Oczywiście to Twoje święto, więc też otrzymasz ode mnie prezent szóstego grudnia na moim biurku postawię Ci szklankę mleka i pierniczki. Pa! P S, bądź przygotowany na małą zasadzkę. Może go dorwę, może nie. Scrapbooking. I słuchajcie, dajcie łapeczki w górę. Widzimy się w następnym vlogmasie, czyli w niedzielę. Pa!